Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jestem na tajemnej wyspie, walczę z super dziwnymi potworkami. Przyspieszyłem, dlatego wygląda, jakby się trochę lagowało, ale się nie laguje, ale zobaczcie, jakie to są lóweczki. Crystal Spidery normalnie na hicika schodzą prawie, no prawie, bo to tam, żebym mógł wziął od razu. O, te są mocne. Parę takich nawet na faku to mogło zaszkodzić ładnie, ale zobaczcie, żebym miał wędkę, bym mógł z nich jeszcze locika wyciągać, wiecie o tym? Nie dość, że tak wyciągasz, to jeszcze wędką można łowić. I zwiedzamy tajemną wyspę, na którą właśnie robiłem questa. Eleonorę Questa i Mariana Questa. Jaka to jest wyspa? Piszcie w komentarzach, zobaczę, kto jest prosem. Kto wie. Zobaczcie, tu już nic nie ma, ale patrzcie, tu jest taka flaga. Flaga piracka, wchodzimy w to i nowa miejscóweczka jest dewalista. Możemy sobie tu expić. Zobaczcie, jakie mocne potworki są. Tu, tu, tutaj to już trzeba uważać, mówię wam, bo tutaj to mogą kopsnąć. O, jaka dziwna dżownica, widzieliście? Ej. Aj, no pierwszy raz takie coś widzę. Co one takie wzmocnione są? Ej. Wow, dragon lodowy. Niemożliwe. Dawno... O, ten jaki dziwny, zmutowany żółw. Miesza, mieszanka żółwia i friopsa to była. Tu <laughs> Frost Dragon. Słabszy od Dela, mocniejszy od Draga. Nie, no jakie solo poleciało, ludzie. Hy, co to tu jest? Z tej skrzyni coś tam można wlocić. Ale towary tu wypasione są. Hy. A wy na pewno nie wiecie o takich super miejscówkach. Ale wypasik tu jest, nie no. Bo to żółki jakie, ile mają tego wszystkiego. Ej, no bez kitu, dziś zwiedzimy całą tą wyspę właśnie. Frost Dragon, nie no. Patrzcie, jaka moc Aurita. Na lajciku pojechałem tu. Nie ma dla mnie zagrożenia, ale jak jesteście słabsi levelem, no to nie polecam tu, bo można zdedzić ładnie. Tu już no, no pchary nie ekspią, widzicie przecież jaki pros. Tu expi. No tak mało kto tu chodzi nawet, bo boję się, że padną. Zobaczcie, Frost Dragon. Na szczęście mam dobry refleks, a to dlatego, że mam Strong Help Potion pod spację ustawiony, to jak coś padam, to szybko fik, fik, fik i już. Kiedyś miałem pod F, F osiem ustawione leczenie i grałem po ciemku. No i nie trafiłem w klawisz, no i padłem na delu. Naciskałem całkiem inny klawisz, który mówię, co on się nie leczy. Mówię, jakie kombo idzie, a to wcale nie kombo, tylko źle ustawione, a teraz mam na spacji. No gorzej jak z kimś piszę, bo wciskać muszę kropki. Rozdzielam tak, bo spację wyłączyłem, bo spacja to jest do leczenia dla mnie. A może jakoś inaczej mogę jeszcze można było to ustawić? Mi spacja najłatwiej, jak gram na tej klawiaturze. Na innej klawiaturze to znak zapytania. Muszę naciskać, jak gram w Tibie. No i bo nie chcę live'iki dla was robić już.
Mam nadzieję, że będzie super wielkie zainteresowanie. Na live'ach będą z trzy osoby. Nie no, żartuję, może więcej. Ale zobaczę. Muszę pierw te live'iki ogarnąć, bo czasu nie ma. I tak to jest, ale wyspa ciekawa, co? Nie ma co gadać, zobaczcie, ile monsterków jest. Tylko dziwnie jakoś mi się nagrywa, jak przyspieszyłem, to wygląda, jakby się lagowało, a przecież jak wolne tempo to normalnie było, nie wiem. Bo ja zmieniałem ogólnie ustawienia graficzne i może coś się tu przestawiło, nie wiem, o co chodzi. Dziwnie tak to wygląda jakoś, a może tutaj tylko tak wygląda w moim programie, a tak naprawdę będziecie widzieli, to dobrze. Ale spoko. Zwiedzamy dalej. Crystal Crusher, dziwny był, no. Jakie tu potwory naprawdę. Ej, no bez kitu. Frost Dragon, ale ich dowaliłem. Pięć sztuk. Uuu, Water T to niebezpieczne, mówię wam. Uważajcie, one są nawet na faku. Przy Wild Warriorach tam, Outlap Camp. Ale trzeba uważać, bo tam grotę w jaskini wschodzisz, to taki kombos idzie, że nawet wysoki level może paść. One strasznie kombosy mocne walą, jak ich dużo jest, niby wiadomo, trzeba ten kask od tupnięcia założyć, ja go nie założyłem, no i dlatego mi mocniej ciskają, bo wtedy one słabiej, ale i tak. One są groźne, jak są w grupie. Jest ich dużo, bo tak to nie, tam. Tak to daje im radę. Szkoda, że wędki nie wziąłem. Miałem wziąć wędkę. No i jak zawsze się zlagowałem, zapomniałem, nie wziąłem wędki i teraz, a może jakiś fajny locik by z nich spadł. No trochę zwała. Uuu, o rubat, patrzcie, jaka solóweczka. Trzy naraz i co to dla mnie? Umiejętności mam, nie każdy tak potrafi dobrze grać, dlatego uważajcie, nie polecam wam tu samemu expić. Chyba że sobie ustawicie leczenie na spacji i będziecie mieli takiego refleksa wywalistego jak ja. Skilla refleksu. O, Frost Dragonik, proszę bardzo, jaka solóweczka. O, już piszę opium. Opium śnieżek. O, wbił magiczny siedemdziesiąty trzeci, jaki sodziarz. Wreszcie mu się udało wbić. Tylko mi trochę spami tu po ekranie. Kurde, a co on mi tutaj pisze, bo ja nie widzę. Aj, no muszę trochę przy... Nie, nie będę wieczorem, na G G nie piszę, bo, bo nie chce mnie się. Nie chciał ze mną pisać na G G, a teraz czego nie piszesz? No, pogniewałem się i teraz nie piszę dlatego już. Koniec. No, ale no widzicie. Miejscówka godna polecenia, polecam wam to ja. Sam wielki Aurit. R D C, ogólnie najlepszy paladyn na Celeście z najlepszym refleksem.
Sami widzicie, no warto tu przyjść, dlatego zachęcam was. Na pewno tu większość z was nie było, tylko się mądrzą. A! Nubskie potworki. Tam nubskie, ale coś nowego pozwiedzać sobie można. Piraci są wokoło, wszędzie jakieś inne. A może jeszcze coś innego tu jest, ja nie wiem. Może nie odkryłem jeszcze jakiejś miejscóweczki, bo to dużo terenów jest jeszcze do odkrycia. Ten teren, co dla, ja, dla żółwia jaja musiałem ukraść. Questa takiego przechodzę, tam jeszcze jakąś armatę musiałem spalić. Lufę spalić i z bongo, nie żartuję. Armatę tam trzeba było spalić tutaj w tym questie jeszcze. Udało mi się. Firebugiem odpaliłem. No i dalej zwiedzamy. Duży level to mogę sobie pozwiedzać, popatrzeć, co tutaj jest. Chociaż ostatnio tak jak pierwszy raz tu byłem, to trochę dygałem, bo tak mówię, jeszcze wpadnę w jakieś tutaj kombosy, ale nie, one tak mocno już nie walą. Dużo H P mam, dlatego mogę się szybko wyleczyć. Crystal Crusher, no dziwne to jest te potworki. I niespotykane. Jak macie jakieś yy, fajne miejscóweczki, to podawajcie w komentarzach, to będę je odwiedzał, zwiedzał. Ja sobie zapisuję wasze miejscówki, no ale demon na razie, no niby można iść, ale no nie wiem. Czekam, aż wbije sto trzydziesty level. Jak wbiję sto trzydziesty level, to mogę iść na demona, bo tak na razie jeszcze poczekam, bo tam czytałem o tych demonach, że oni potrafią ładne kombo trzasnąć. Tego sobie wolę jeszcze podekspić, blesów dokupić. Blesów dokupię, to mogę wtedy iść. Bo jeszcze mi dwa blesy brakują, bo ja kupowałem zawsze pięć blesów, myślałem, że to wszystkie, bo w Tibia Wiki, w Tibia Wiki patrzyłem. A to w Tibia Wiki jeszcze dwóch nowszych jakichś ponoć nie ma i ja muszę je znaleźć. A tu jakaś miejscówka ogólnie była tam questowa chyba. No ale musiałem trochę uciąć, bo tam okio śnieżek. O tu widzicie? Jakaś dziwna miejscówka i z meduzy mi jakiś płyn wypadł, widzicie? I nie wiem, o co tu chodzi. Nie mogę jej sprzedać, dlatego trzymam na razie, bo to jakieś może na questa, później tego nie zdobędę, a tu jakiś questik fajny się robi, nie wiem jaki, muszę o tym poczytać. Bo to jest wyspa X X X X X, nie wiadomo. Nie wiadomo, co to za quesciki są, ale jak złowię, zrobię ten questik, to już na pewno jakiś prosów będzie. Jak z meduzy coś to uuu, to my do meduzy, chociaż ja je soluję też. Demony. Ale damy radę. O, przez ogień biegają. To po co ja ten ogień rzuciłem? To chyba e- przez energię nie mogę przebiec. Muszę energetyczne kupić sobie. Złe kupiłem firewalle. Ta, dokupię sobie inne. Teraz rurki. Jeśli bardziej prosowe. Bo tak co? Goniłoby mi masa ich. I zde- zdedzić mogę, bo co, bo one przechodzą sobie przez ogień. Chyba przez energię one nie przechodzą właśnie, boją się energii, tak.
Muszę energy jakieś wole kupić. Energy bomby, o. To rozumiem. Macie dłuższy odcinek dziś. Jak się wam podoba, piszcie w komentarzach, że spoko. Jak się wam nie podoba, piszcie w komentarzach, że lipa, czemu takie długie odcinki? To będę wiedział, że wam się nie podoba i wtedy będą krótsze, dobra? Bo jedni piszą, że o, zwała, jak długie nagrywasz, bo zamuła jest, a inni piszą, że fajnie, że chcieliby dłuższe, no i już ja sam nie wiem. Tego teraz ocencie na tym odcinku, czy zwała, zamuła, czy spoko jest. Bo ja już sam nie wiem teraz, jak nagrywać, dlatego tak przetestuję jeszcze. Bo ja tam mogę po minucie nagrywać, po dwie, po trzy, bo mi to jeszcze lepiej, szybciej nagram. Aby się podobało, no a już taka miejscówka konkretna dzisiaj, nie jakieś tam kłeściki, pierdzenia czy inne, tylko konkrety, sami widzicie. Trzeba dbać o widzów. <laughs> No. Ogólnie to pozdrawiam wszystkich, którzy komentują. A czy hejt, czy nie, to i tak wszystkich pozdrawiam. Tak. Dlatego życzę wam miłego dnia. Dawajcie mi subiki, komentarze, łapki w górę. W dół to nie dawajcie, to lepiej komentarz napiszcie jakiś negatywny, jak łapkę w dół. Tylko łapki w górę dawajcie, pamiętajcie o tym. No dobra, to ja już kończę, to trzymajcie się. Narka. Cześć!